Witam wszystkich bardzo serdecznie, jest z tej strony Iorweth. Dzisiaj omówimy sobie pokrótce nową aktualizację, która weszła do gry wraz z nowym sezonem, sezonem Żmii, tak jak właśnie widzicie na załączonym obrazku, a raczej elemencie większej całości, jaką jest ekran startowy Gwinta, ale przejdziemy sobie pokrótce przez zmiany, które zostały wprowadzone. Myślę, ominę tylko te związane z błędami, bo nie wszyscy na was na nie natrafialiście, więc powiedzmy, że to się tyczyło mniejszej ilości graczy, a te takie główne zmiany właśnie w rozgrywce sobie przez nie przejdziemy pokrótce. Więc myślę, że najważniejszą zmianą taką nie z kartami to tak. Po pierwsze, korony zdobyte na arenie teraz będą liczyły się do podróży. Sporo osób na to narzekało, że te wtedy de facto nie tracą tą możliwość zbierania tej podróży. Teraz to zostało naprawione. Dodano nowe kontrakty umiejętności dowódcze na rok szczurołaka. Dalej. Teraz uważam też, że osobiście te dwie zmiany jak najbardziej na plus, ale to, co najważniejsze, to to, że teraz taka karta jak Geralt Igni została zmieniona. Ale dlaczego jest to dla mnie najważniejsze? Bo osobiście kocham tą kartę, to raz, ale dwa, teraz nawet jej umiejętność z inicjatywą jest o wiele lepsza niż poprzednio. Bo teraz cała umiejętność Geralta Igni wygląda tak. Cały czas ma 10 prowizji, przynajmniej nie został tak zmieniony, ja jeszcze tam nie wchodziłem nigdy w deck buildera, de facto się zalogowałem pierwszy raz z wami. I naturalne to właśnie jest Geralt Igni. Umiejętność zmieniono na rozmieszczenie, zniszcz najsilniejsze jednostki w rzędzie przeciwnika, jeśli całkowita siła tego rzędu wynosi 35 lub więcej. Inicjatywa, czyli jeśli zagramy tą kartę jako pierwszą w turze przed wykonaniem jakiejkolwiek operacji. Zamiast tego zniszcz najsilniejsze jednostki w rzędzie przeciwnika, jeśli całkowita siła tego rzędu wynosi 20 lub więcej. Czyli cały czas możemy niszczyć najsilniejsze jednostki w rzędzie. Z tym, że teraz, żeby to się udało, jeśli byśmy chcieli wcześniej, załóżmy, coś poustawiać, to ten rząd musi być co najmniej 35 punktów mieć po prostu w sobie. A tak to jeśli nie ma, załóżmy gościu wyrzuci powiedzmy dwie driady, podwójną wodę Brokilonu i jakąś kartę, to dalej na inicjatywie niszczymy wszystkie jednostki w tym rzędzie, bo już spełniamy warunek. Nie musimy w takim wypadku na przykład ustawiać sobie tych jednostek, a nam i tak zadziała inicjatywa, przez co będziemy mogli niszczyć jednostki w rzędzie o niższym progu jakby wejścia punktów. Dalej zmieniono, zbalansowano troszkę umiejętności dowódczych, takich jak właśnie niepohamowany głód w potworach, teraz masz ten dział 14 prowizji, blask chwały w Skellige dział 16, Cerys, jej werbunek wzrósł do 11, uważam, jest to 100% zrozumiałe, ponieważ ta karta była cholernie mocna, robiła bardzo duże tempo i jeszcze odchudzała talię z dwóch kart.
Dalej w Skelly, nie, przepraszam, to jest KP. To, co mnie bardzo cieszy, czyli Insurekcja, zmniejszono liczbę ładunków z 4 do 3. Ta umiejętność była zdecydowanie za mocna. Osobiście uważam, że Kosynier powinien mieć ograniczenie do jednego rzędu, tak samo jak Jewin czy inne karty tym podobne, bo to, że karta potrafi wykręcić horrendalne wręcz wartości punktów, jest dla mnie stosunkowo niezrozumiałe. Oczywiście zależy sporo od tego, czy wzmacniamy, ale jak trafimy na talię, która nie ma jakoś bardzo dużo bicia, to jest po prostu sieczka. Przechodzimy dalej do Scoia'tael, którym to Mahakamska Kuźnia dostała jeden dodatkowy koszt prowizji, teraz będzie miała 16, a Saskia zniszczenie, koszt werbunku zmieniono z 10 na 9. Prawdopodobnie to chodzi o Senstenesis. Innej Saski z 10 prowizji nie kojarzę. W Nilfgaardzie moja ulubiona, jedna z ulubionych talii Hochstapler teraz będzie miała koszt werbunku 14 i Isbel teraz działa troszkę inaczej, ponieważ jeśli działa, jej umiejętność nowa wygląda tak. Rozkaz daleki zasięg. Jeśli ręka twojego przeciwnika nie jest pełna, podejrzyj wierzchnią kartę z obu talii. Trzymaj jedną z nich, a drugą oddaj swojemu przeciwnikowi. Niedużo się zmieniło, ale jest to zawsze taki lekki rebalansik. W syndykacie to, co mnie chyba najbardziej cieszy ze wszystkich zmian, jest to tajny skład, a raczej jego nerf. Myślę, że przestać egzystować raczej nie przestanie, bo dwa kapitały i tak to nie jest jakoś bardzo źle. Kokoty będą się wzmacniały na dwóch, prawda? To nie jest jakoś bardzo złe. Saul troszkę będzie miał, dostanie po dupie faktycznie, ale myślę, że i tak syndykat będzie stosunkowo mocny. Nie będzie to jest na pewno tier 1, może tier 2, tier 3. Ale obecnie umiejętność jego wygląda tak, że rozkaz jakby jak kiedyś dawał 3 monetki, teraz będzie dawał 2 i kapitał zmniejsza o 2, nie o 3. Ponadto bardzo wyczekiwany dla mnie, przeze mnie nerf to Madame Luiza, czyli teraz będzie miała rozkaz, nie rozmieszczenie, przez co będzie łatwiej ją skontrować, aniżeli w przeszłości. Ponadto zmutowane psy dostały buffa do prowizji o 1, ale ich siła też wzrosła o 1. Nie będą teraz takim fillerem w deku, ale też będą miały troszkę wyższy koszt prowizji. No i co? Myślę, że właśnie, zobaczmy sobie jeszcze te drzewka. O, mamy drzewka żmii, zobaczcie sobie, jak wygląda odnowiony cardback. Nie, tu, gdzie jest ten cardback? Zniknął mi jakoś? Mignął mi jakoś przez chwilę. W każdym razie Kolgrim mamy awatar. Nie pamiętam, czy to był jeden z Wiedźminów, który pomagał Geraltowi w odzyskaniu Yennefer od jeźdźców Dzikiego Gonu, czy nie. W każdym razie mamy stare drzewko szkoły żmii, mamy rameczkę.
Leto. I czekajcie, będzie szczurołak jest tutaj. Powinniśmy mieć tutaj drzewka dowódców, ale jakoś ich nie widzę. Może to jest jakiś błąd? Nie wiem. Ewentualnie tu mi coś migało w potworach, ale nie sądzę. No właśnie. Jakby może coś jeszcze musi się wczytać. O, ej, chwila, widzicie. Nagrodę za wykupienie wszystkich elementów mamy taki awatar Szkoły Żmii. Czy ja mam awatar, czy ja mam w ogóle cardback Szkoły Żmii? Nie pamiętam. Nie, właśnie jego chyba nie zdobywałem w końcu, mi się niezbyt podobał osobiście. Ale ten wam powiem, że wygląda naprawdę ciekawie i chyba się pokuszę o jego zrobienie, bo naprawdę mucha nie siada. Jak dla mnie tam żmija teraz wygląda naprawdę interesująco. Więc myślę, że w końcu zacznę używać te moje punkty nagród. Trochę się ich nazgromadziło, a w najbliższym czasie jakoś nie zapatruję się na dodatek, więc myślę że też, że mogę spokojnie sobie tam z 50 wydać punktów, bo pewnie tyle będzie kosztować tylko to drzewko. Jak też powiedzmy sobie, jak się coś zmieni meta w tym sezonie, myślę, że dalej będzie mocne Mystic Echo, jakoś dużych nerfów nie dostało, skoro było mocne, a nie dostał nerfów, to będzie jeszcze mocniejsze względem na syndykat, że syndykat został znerfiony. Insurekcja myślę, że też może dalej być w mecie, jednak nie będzie na tyle mocna, żeby kontrolować sporą ilość deków. Co prawda to nie jest, to wiecie, to jest jeden punkt mniej, ale to też sprawia, że mamy jedną jednostkę mniej wzmocnioną, więc myślę, że dalej będzie to mocny deck, ale będą lepsze. Skellige. Skellige myślę, że może cały czas piąć się w górę. Co prawda nerf Cerys troszkę osłabi tą frakcję, ale nie o dużo, jakoś bardzo. Jeden punkt prowizji to nie jest ogrom. Zwłaszcza, że na Blasku Chwały wzrost koszt prowizji, ale akurat Blask nie był jakoś bardzo grany, może wzrośnie. Nie wiem, osobiście raczej nie stawiałbym na to, raczej będzie cały czas grane nowe siły. Po prostu potencjał kombotwórczy tej jego umiejętności z scenariuszem czy Dagurem, no to to są dziesiątki punktów, które często przeciwnik nie ma odpowiedzi, jak dobrze zagramy tenże kartę, talię. Znaczy rozegramy talię, jakby mecz, a zagranie zagramy. A co do tego, że ostatnim czasem jakoś filmiku dużo nie było, cóż, był turniej Gwint Partners Open, więc też jakoś mi się później nie chciało nagrywać. Pytaliście się mnie często na Discordzie, jakimi taliami grałem, to wam właśnie zaraz je pokażę. Był to Hochstapler, podblokowanie. Ojej, chwila, jeszcze raz wejdziemy.
Talią grało mi się bardzo przyjemnie, niestety nie jest talia dobra na wszystkie matchupy. Raz mi się udało nią wygrać na syndykat, jak uznałem, że kurde, niestety jest to talia właśnie bardzo dobra na syndykat, jakby to powiedzieć, ale na to takie tajemne echo szło mi tym ciężko. Faktycznie tutaj trzeba by może jakoś to dopracować. Gdybym, załóżmy, dobierał Egana i Serita naraz, to może byłoby fajniej wygrywać nawet na to tajemne echo, bo można by blokować podwójne driady, ale tak to nie. Głównie właśnie niestety większość partnerów przywiozło trzy deki. Była to Insurekcja, Tajny Skład i Tajemne Echo. To się wahało na Tajemne Echo, blokada z podwójnym balem i Skellige. Te trzy, głównie te talie były grane. Mim deki widziałem, że może przywiozło z czterech partnerów, w tym ja. Niestety trochę myślałem, że inaczej będzie wyglądał ten turniej. Dostałem też po dupie, nie ukrywam. Stricte spotkania nie wygrałem, tylko mecze takie wewnątrz spotkania, tak to powiem. No niestety też nie ukrywam, ja nie jestem jakimś prosem. Popełniałem jakieś misplaye, ale jak sobie obejrzałem te nagrania, to jakoś dużo ich nie było. W każdym razie właśnie talia się prezentowała w ten sposób. Jedna, a druga już ją znajdziemy. To była właśnie pożegowa talia pod elfy. Naprawdę powiem wam, że to zagranie ich Coraxa z Villainem to jest chyba moje personalne, cytując pewnego pana, odkrycie towarzyskie, odkrycie roku. Ze względu na to, że raz Villain traci. Cały czas wyciąga 6 punktów, czyli stosunkowo sporą siłę bazową, a mojemu przeciwnikowi wyciągnąłem raz Dzika Morskiego, wielki, wielki dom w drugim matchupie, więc uważam, że naprawdę całkiem fajne zagranie i nie w każdej talii oczywiście, ale w tej naprawdę mi się nią fajnie gra. No i Shiru robił ucieczkę na tajemnym echu, wygrał mi to zagranie gierkę jedną, oczywiście <laughs> tą cząstkową, bo jak mówię, dostałem trochę po dupie 3-0. No cóż, zagrałem pada 4 rundy, ale w jednej mi kompletnie internet wywaliło w domu, więc jakby nie miałem szans się przeciwstawić w ogóle przeciwnikowi, a może to byłby mój czas, nie wiem. W każdym razie, cóż, myślę, że lepiej pójść w następnym turnieju, tam już będę miał troszkę doświadczenia, a na dziś to byłby taki, myślę, krótszy odcinek, właśnie jest głównie informacyjny. Myślę, że w późniejszym czasie pogramy sobie jeszcze jakieś talie trybu sezonowego, bo jeśli pamiętam, tryb sezonowy Szkoły Żmii polegał na tym, że co chwilę dostaje jeden damage'u albo coś takiego. Tak. Jeden damage'u i albo jeden boosta. Więc tutaj trzeba specyficznie deck oczywiście złożyć. A cóż, zobaczymy, jak to się wszystko skończy.
Osobiście ten tryb sezonowy Szkoły Żmii niezbyt mi się podobał jakoś, choć wykręcało się na nim całkiem fajne value na niektórych dekach, ale właśnie zwykle nie jestem jakimś fanem tych trybów sezonowych. Ewentualnie jakoś pogram sobie czasami, jak mi się faktycznie któryś spodobał. Ale nawet ten sezonu elfów, który był jednym z moich ulubionych, mimo że właśnie był jednym z ulubionych, to zagrałem może z 4-5 meczy, bo po prostu wolę sobie pograć normalnym deckiem na potyczce zwykłej albo czymś podobnym. Więc teraz już finalnie kończąc, albo nie finalnie kończąc, chciałem wam jeszcze powiedzieć, że stuknęło mi właśnie 500 subskrypcji, nie miałem okazji z tego podziękować, ale robię to teraz. Robię to teraz, jestem naprawdę bardzo wdzięczny za te ponad już rok i 3 miesiące, jeśli dobrze pamiętam. W lutym zacząłem swoją działalność w 2019 roku, więc już trochę działamy. I udało się uzbierać to 500 subskrypcji. Na obecną chwilę jest to chyba 515, więc myślę, że w najbliższym czasie możecie się spodziewać jakiegoś specjala, niekoniecznie w formie, której możecie się tego spodziewać, ale myślę, że to będzie coś fajnego dla Was, zwłaszcza dla starszych widzów, tych, którzy jakoś na bieżąco oglądają moje materiały. Więc teraz już finalnie żegnam się z Wami i do usłyszenia. Prawdopodobnie będzie to w następnym filmiku około piątku, czwartku, więc cześć!